Je te tire dessus et sans
A ustawmy się tak może, że po trzy auta w jednej linii.
Ils te vendent des savons.
Trzy auta będą jechać za
Nie no, randomowo jedźmy.
Ale to po, to po mechaniku, po mechaniku.
Que des gros pas de danse, quand j'aperçois de loin, y'a ta meuf en transe, ah non.
Ta, ja, ja muzykę wyłącz, żeby nie było spluty.
No.
Nie no, włącz, włącz, z radia.
Nie, nie włączajcie muzyki.
Ale wyjeżdżamy z bomby?
A, Rudy.
Wyjeżdżamy z bomby, czy wyjeżdżamy?
Ta, wy,
Ej, ale po co się pchasz? Po co się pchasz?
I, I w lewo takie kółko, taki wężyk.
Ale slow, on jest kurwa, on może wszystko.
On jest upośledzony, a nie może wszystko.
I tutaj jak wyjedziemy, to na dwa pasy się można rozstawić.
Slomo.
Ustawmy się po trzy auta, tak jak teraz się ustawiamy.
A ty umiesz, umiesz się Misza wysłowić?
rady, to coś tam. No tak potrzeba.
Dobra, do- odpalaj slomo, jedziemy.
Nie wiem, Albersiak, jesteś upo.
To połowa osób z z auto się kurwa upo.
A gdzie jedziemy?
No
Przed, przed siebie. Ja też bym kolos tu przejechał.
No to w prawo.
W prawo. To dawaj się w prawo.
Dwa pasy, trzy dychy.
Jak jeszcze raz zobaczę, że ktoś kogoś wyprzedzi, to go zabijam. trzydzieści na godzinę.
Jadę środkiem z przodu i jadę trzydzieści jeden na godzinę.
So much
Przed szpitalem pojedziemy.
They got me so much like low and ready to get my slug on. I load my clipper, slip my motherfucking gloves on. I ain't scared to blast on these suckers if they test me. Trust, I got my block cocked up until I'm dead and gone. I keep my brain on the game and stay headstrong. These sorry bastards wanna kill me in my sleep. I'm really not seeing every day. It's just a struggle. Steady thugging on the streets and I be balling low. Don't let them make you worry. Keep swinging at these
Jak, jak się zatrzymała ta beta?
Ale wiecie kto to jest? To jest syndykat.
No,
A, syndykat.
I'm kicking dust up, ready to bust out on the scene, steady mugging me. Until they kill me, I'll be living this life. I know you feel me. There's so much
Zawrócił.
And a man without a focus like drive me insane. Stuck inside a ghetto fantasy, hoping it change. But when I focus on reality, there's so much pain in my local life, vibe the strain, and a man without a focus like drive me insane. Stuck inside a ghetto fantasy, hoping it change. But when I focus on reality.
Slow pojechał na szpital jak coś.
Ty tym slow-mo jedziesz.
dziesięć na godzinę to będą, będzie strzelał po łbach.
To wyjdziemy i ich najebiemy.
Ale wiesz, że nie może w sumie.
No w sensie no...
Dobra, włączcie wszyscy.
No wystrzeli, on, ale on wystrzeli dwa ostrzegawcze.
osób.
No tak, jak,
Ta.
trzynaście może
Jak wystrzeli ostrzegawcze, to po prostu ucieknijmy i tyle.
Nie, kon- nie
Tak, to
Pytajmy tego z bety, się dowiemy.
wiem. No ja bym, ja bym nie robił dymu, mówię wam, że...
Nie, nie robimy dymów. Ten z bety już pewnie pojechał, bo myśli, że będą dymy.
Też mam takie wrażenie, że on wie, że
Nie no, slow.
A czy jak...
Dobra, dawaj nuta, lecimy.
Nie, co ty robisz slow-mo?
Slomo nuta.
Chyba też jakoś lepiej jeździł.
Ja bym po prostu to jak jestem parkiem, to taksówek odbił w lewo i jakby tak przejechał.
Nie, normalnie to...
Przed chcesz im jechać? Na pewno?
Normalnie jedziemy.
Tym Petersonem.
Jedźcie naprzeciwko.
Jedźmy na lewy, na lewy.
Naprzeciwny, naprzeciwny.
Wyłącz muzykę teraz, wyłącz muzykę. Słuchajcie ostrzegawczy, czy będą.
Nie. Po co? Po co?
Jak będą ostrzegawcze,
Włączaj muzykę, lecimy.
Nie będę rady.
Już ktoś stoi. Celowany.
No już celują, no. No. Tylko któryś z nas dostanie, ja, ja wy...
Strzelają, strzelają.
No to bombimy.
Dobra, wysiadka, wysiadka.
Wysiadamy, bombimy ich.
No to jedziemy, kurwa.
Leży jeden, leży jeden.
Jedziemy.
Leży ja.
Leży drugi, leży drugi.
Podchodzimy powoli.
Ja od kasyna.
Biegnijcie ich na plecki, no biegnijcie, czek na się tyle się wyjebało.
Trzech od nich leży, trzech od nich leży.
Jak coś to kałach jeszcze jest.
Za ośką, za ośką jest jeden od kasyna.
Nie wiem, mów, mówię wam,
Biegnijcie to, biegnijcie z pleców.
I maskę założę.
Pomóżcie mi na środku, pomóżcie mi na środku.
Już to jeżdżę.
Kurde, to mówię wam, wyjdzie taki syf.
Śpi kolejny, śpi kolejny. Będziesz płakał cały czas, że, że syf.
Babka, babka jest chyba, zabiliście ją czy nie? Tych, tych koniach, kurwa.
Biegnij, obiegajcie ich cały czas, cały czas ich obiegajcie. Oni są kurwa zamknięci.
Brama zamknięta, ciężko się strzela.
No to przebieg
Przez płot, przez płot.
Ej, babka jest na tych koniach, ktoś ją puszczał czy nie?
Tak, ja jedną.
Dobra.
Zabiłem.
Ja jestem tak. Tak, nie strzelajcie.
W środku jest dużo i w środku ich jest dużo.
Tak, tak.
Kurwa, są na zewnątrz.
Jest mega dużo.
Na tych koniach dwóch, pomocy, kurwa.
Ile?
Leży kolejny.
Dużo tył, dużo tył, dużo tył, dużo tył, dużo plecy, dużo plecy, dużo plecy, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
Jednego mam na plecach.
Leży, leży koń kolejny.
Dobra, dobra, git, to...
Pomóżcie mi, kurwa.
Gdzie jesteś dokładnie?
Na przodzie, na przodzie.
Tył mam gościa.
I to już się dojeżdża.
Na tyle jest chyba pięciu nawet.
Jeszcze jeden.
Mam plec.
O, to się, to się źle skończy.
Babka na koniach, babka na koniach, pomóżcie.
Mówiłem, że się źle
Idę, idę, idę.
Jeden plecy, jeden plecy od kasyna.
Konie leży. Ała. Dosta...